Cześć kochani, tutaj Afolka. No niestety nadal jestem przeziębiona, także musicie mi wybaczyć, bo będę troszkę może pociągać nosem albo mówić przez nos, ale koniecznie chciałam Wam pokazać mój haul zakupowy, taki kompletnie um, nieodpowiedzialny, wiecie, bo powinnam te pieniądze przeznaczyć na pewno na coś innego, ale niestety było to silniejsze ode mnie. <laughs> I kupiłam sobie trochę klocków, nie, nawet nie tylko klocków, także Wam dzisiaj pokażę to, na co możecie liczyć tutaj na recenzję w najbliższym czasie na, na kanale. Krótko uargumentuję też wybór, dlaczego te, a nie inne zestawy. No i pierwszym z nich jest, słuchajcie, Dyliżans z Lone Ranger, który bardzo chciałam mieć w sumie z uwagi na sam Dyliżans, mimo że jakby pojawił się w filmie chwilę, a scena ta nawet, którą tutaj widzicie, nawet nie miała miejsca. Ale figurki są wyśmienite, no i sam fakt, że jest ich aż pięć i właściwie trzy mamy główne postacie, w sumie dwa są dwie główne, a jedna bardziej charakterystyczna niż główna, ale super, bo jest sam Lone Ranger, jest Tonto i, i ta właśnie babeczka z bez nogi, <laughs> tak jakby. No i jest oprócz tego y, dyliżansu w sumie figurek są trzy konie, świetny zestaw, w sumie udało mi się go kupić no, w takiej samej cenie jak być powinna, czyli tam sto osiemdziesiąt złotych bez, czyli już z wysyłką. Tu macie figurki w skali od jednego, mm, Boże, co ja mówię w ogóle, w jakiej skali? No dobrze, w skali, tak, jeden do jednego, Boże. <clears throat> Natomiast zestaw kupiłam używany, no to trzeba powiedzieć. No ale powiem Wam, że kupując to od Afola, to te zestawy nie są wcale takie zużyte, jakby się mogło wydawać. A jest, są świetne akcesoria, świetne figurki, świetny dyliżans, więc czemu by nie? Kupiłam również zestaw z Władcy Pierścieni. O kurczę. <laughs> Na radę u Elronda. Właściwie chciałam mieć no, głównie te figurki niż, niż samą tą scenę. Chociaż scena też jest dosyć kluczowa i można powiedzieć, że tutaj no, to jest takie mocno okrojone, bo wiadomo, tych osób na obrazie było znacznie więcej. W tym zestawie dostajemy Elronda, rzecz jasna, jest też Arwen i no Frodo, jest Gimli. No ale brakuje mi na przykład Legolasa, fajnie jakby to było, chociaż <laughs> myślę, że to za dużo, za, za dużo sobie życzyć. Legolas czy Aragorn. Aragorn. Aragog. <laughs> Żartuję, oczywiście. Świetny zestaw, też go sobie zrecenzujemy. <clears throat> Fajne akcesoria, oko Saurona, wszystko, wszystko fajnie.
Z Władcy Pierścieni kupiłam jeszcze yy, Przybycie Gandalfa, żeby mieć Gandalfa, <laughs> ale też w sumie jest Frodo yy, w, w innej troszkę odsłonie, jest koń, więc świetnie. Yy, w sumie jedna z pierwszych scen z filmu, więc, więc fajnie mieć, mieć w kolekcji. Troszkę zestaw, słuchajcie, też sponiewierany. Wszystko to, co Wam pokazuję, jest używane, ale przez Afoli, więc myślę, że... Znaczy już złożyłam zresztą te zestawy, więc te klocki nie są aż tak zużyte. Kupiłam też zestaw z Hobbita, chociaż przyznam szczerze, że jego tematyka właściwie wiąże się z Władcą Pierścieni. Mógłby się ten zestaw spokojnie nazywać Lego Władca Pierścieni. W sumie jedna z pierwszych scen filmu, kiedy to jest jakby wyjaśnione, co się z tym pierścieniem później działo, no to <clears throat> no to mamy tą scenę. Fajnie, bo jest Bilbo, jest, jest Go- Gollum. Jezu, chciałam powiedzieć <laughs> coś dziwnego. <laughs> więc, więc fajna sprawa. Też sobie omówimy ten zestaw na, na kanale, zrobimy jego recenzję. No i coś, co jest związane z klockami, ale nimi nie jest. Kupiłam sobie książkę. Właściwie wpadła mi w rękę, zanim jeszcze zobaczyłam w ogóle, że już wy wszyscy o tym wiecie, że ona jest. Może nie wszyscy. Klockozaur ją pokazywał. Dopiero później dotarłam do tej recenzji jego. Wstępnie muszę wam powiedzieć, że chyba się rozczarowałam. Jakby wiedziałam, że książka jest ekonomiczna i właściwie po to ją kupiłam, ale liczyłam, bo tak po wstępnym prze-, przekartkowaniu, że tutaj y, odpowiedź na, na to pytanie właśnie, jak pokonać kryzys, zawojować świat i zbudować potęgę z klocków będzie inna i no i słuchajcie, zobaczymy, zrobię recenzję tej książki, podyskutujemy trochę na ten temat. Chyba nie polecam, chociaż ja nie żałuję, że ją kupiłam, bo trochę jako element kolekcji bym to traktowała. Także tak się prezentuje, słuchajcie, moje teraz, tak się prezentują moje zakupy. Troszkę wydałam niestety tych pieniędzy. Fakt jest taki też, że trochę tych zestaw, innych zestawów sprzedałam, więc, więc mam, miałam kasę troszkę też w wyniku sprzedaży, ale to mimo wszystko mogłabym ją spożytkować inaczej, no ale wiecie, jak to ja. No muszę trochę tych klocków kupić, bo nie była sobą. Nie wiem, kiedy to się skończy, <laughs> bo cały czas coś nowego wyszukuję i, i chcę coś mieć. No i tak to widzicie, później się kończy. Dzięki serdeczne za uwagę. Piszcie mi koniecznie w komentarzach, co chcecie obejrzeć, jaką recenzję jako pierwszą. No na książkę raczej na początek nie liczcie, bo muszę ją przeczytać. A jak na razie tu jest, słuchajcie, zakładka, no to jestem na początku. <laughs> Dzięki raz jeszcze. Do zobaczenia. Cześć.